Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus opowiedział przypowieść, dlatego że był blisko Jerozolimy, a oni myśleli, że Królestwo Boże zaraz się zjawi. Mówił więc: pewien człowiek szlachetnego rodu udał się w kraj daleki, aby uzyskać dla siebie godność królewską i wrócić. Przywołał więc 10 sług swoich, dał im 10 min i rzekł do nich: zarabiajcie nimi, aż wrócę. Ale jego współobywatele nienawidzili go i wysłali za nim poselstwo z oświadczeniem: nie chcemy, żeby ten królował nad nami. Gdy po otrzymaniu godności królewskiej wrócił, kazał przywołać do siebie te sługi, którym dał pieniądze, aby się dowiedzieć, co każdy zyskał. Stawił się więc pierwszy i rzekł: Panie, twoja mina przysporzyła 10 min. Odpowiedział mu: dobrze, sługo dobry, ponieważ w drobnej rzeczy okazałeś się wierny, sprawuj władzę nad 10 miastami. Także drugi przyszedł i rzekł: Panie, twoja mina przyniosła 5 min. Temu też powiedział: i ty miej władzę nad 5 miastami. Następny przyszedł i rzekł: Panie, tu jest twoja mina, którą trzymałem zawiniętą w chustce. Lękałem się bowiem ciebie, bo jesteś człowiekiem surowym. Chcesz brać czegoś nie położył i żąć czegoś nie posiał. Odpowiedział mu: według słów twoich sądzę cię, zły sługo. Wiedziałeś, że jestem człowiekiem surowym, chcę brać, gdzie nie położyłem i żąć, gdziem nie posiał. Czemu więc nie dałeś moich pieniędzy do banku? A ja po powrocie byłbym je z zyskiem odebrał. Do obecnych zaś rzekł: odbierzcie mu minę i dajcie temu, który ma 10 min. Odpowiedzieli mu: Panie, ma już 10 min. Powiadam wam, każdemu, kto ma, będzie dodane, a temu, kto nie ma, zabiorą nawet to, co ma. Tych zaś przeciwników moich, którzy nie chcieli, żebym panował nad nimi, przyprowadźcie tu i pościnajcie w moich oczach. Po tych słowach ruszył na przedzie, zdążając do Jerozolimy. Oto słowo Pańskie.
Pięknie, możemy usiąść. Jestem poruszony tą liturgią słowa. Przede wszystkim tym, że ci siedmiu braci oddało swoje życie za zasady religijne, za niezjedzenie mięsa. Ja siebie widzę w tym, bo nas jest sześciu braci. Ja jestem tym najmłodszym. I kiedy patrzę na swoje życie, jak czasami patrzę na pewne zasady religijne, post piątkowy, i czasami tak myślę sobie, no ale nie chodzi o to, żeby być aż takim surowym. Jasne, że staram się przestrzegać tego postu, ale widzę, że także i kiedy przychodzą różnego rodzaju trudności, pokusy i kiedy upadam, nie trzymam się za wszelką cenę woli Bożej, woli Chrystusa, żeby ponieść mękę, tylko gdzieś tam upadam, idąc na łatwiznę, można powiedzieć. I to mnie zawstydza, to pierwsze czytanie zawstydza mnie. I też ta Ewangelia, gdzie ten, który najmniej dostał, zaniedbał to. Nie dostał ani 10, ani 9 min, ani 8, tylko dostał jedną. I mimo tego zaniedbał ją. Więc widzę, że to też mnie dotyka i patrzę na siebie, czy ja pomnażam te miny, czy też instaluję się i te dary od Boga pozwalam, żeby były zakopane w ziemi. Mam tylko jedną nadzieję, to jest też związane z moją matką, bo też jest tutaj ta matka poruszona w tej pierwszym czytaniu, że moja mama, która miała wiele swoich słabości, miała swoich wiele nieprzychylności, mówiąc delikatnie, niechęci, i że Pan Bóg na koniec dał jej taką śmierć, że rzeczywiście mogła umrzeć wcześniej, a jednak czekała na mnie. Ja miałem wtedy kazania w jednej parafii I już o 18 dzwonili do mnie bracia i mówili, że mama kona, więc decyduj się. Ja miałem jeszcze mszę o 20. I jeszcze po tej 20 mszy wiedziałem, że ktoś przyjdzie do spowiedzi. No i powiedziałem, że powiedzieli mamie, że sama mi mówiłaś, że na pierwszym miejscu ma być ewangelizacja, bo jestem księdzem. Więc teraz bardzo cię proszę, żebyś poczekała. I rzeczywiście mama poczekała. <clears throat> Już była w konaniu. Kiedy przyjechałem i powiedziałem, mamo, teraz odprawimy mszę, przyjmiesz komunię świętą, odwagi. Ona tak strzeliła tylko tak oczami, bo już miała te oczy zamknięte. Już to było naprawdę już konanie, nie? Można powiedzieć, że trochę się znęcałem nad nią, przeciągając ją taki czas. Ale dzięki temu mogliśmy pięknie mszę odprawić, przyjęła komunię świętą i później w czasie różańca umarła. Więc dałby Pan Bóg śmierć, można powiedzieć, jak świętej kobiecie. Mimo jej słabości, mimo jej złości, która wychodziła czasem. I to jest dla mnie pewna nadzieja, że Pan Bóg, mimo tego, że dzisiaj nie mogę się porównywać z tymi braćmi machabejskimi, że Pan Bóg się ulituje też nade mną i nie da mi zmarnować mojego życia i także może i mojej śmierci. Ufam. Jak będzie, zobaczymy. Dobrze, to tym chciałem się podzielić. Może powstaje w tobie pytanie, jak to Chrystus, który jest miłosierdziem, Jezu, ufam Tobie, siostra Faustyna, jak to Jezus mógł powiedzieć, tych zaś przeciwników moich, którzy nie chcieli, żebym panował nad nimi, przyprowadźcie tu i pościnajcie w moich oczach. Tak Chrystus mówi, wsadzając te słowa tam w usta tego króla, tak? Ale jak mógł tak ostro mówić? Trochę komentarzy czytałem, bo trochę mnie to dręczyło w tym tygodniu. Trochę czytałem komentarzy i wszystkie komentarze mówią jednoznacznie, że oczywiście, że ten Chrystus, który jest miłością, no nie mógł mieć pragnień, żeby kogokolwiek pościnać. Dlaczego więc mówi? To jest też, chcę zostawić wam, że jak słyszysz pewne słowa, nie, trudne, pamiętaj o jednym, nie wolno ci ich wyciągać, tych słów, z całości Pisma Świętego i je próbować interpretować, bo zawsze się wykoleisz. Musisz mieć na względzie, to jest pewna reguła biblistyki, musisz mieć na względzie całość. Kontekst całości. Wtedy się nie wykoleisz, nawet jak jest bardzo trudne słowo. Wtedy ewentualnie powiesz, na dzisiaj nie jestem w stanie tego rozwikłać, rozsądzić, jak to jest, trzeba to zostawić.
I ten kontekst tego czytania jest, że Chrystus idzie do Jerozolimy, gdzie będzie odrzucony. Jak chwilę później, zaraz, o, jutro, w piątek, nie, jutro jest czwartek. Tak. W czwartek, tak. W czwartek będzie Ewangelia, gdzie Jezus jest blisko Jerozolimy, na widok miasta zapłakał. Dlaczego? Bo wiedział, że odrzucono. O, gdybyś ty poznał ten dzień, to służy pokojowi. Ale teraz odrzucasz pokój i dlatego będzie zburzenie Jerozolimy. I to zburzenie, jak wiecie, ten generał rzymski był bezlitosny wobec <clears throat> mieszkańców Jerozolimy. I tam nie było ścinania głów. Tam była po prostu rzeź. I dlatego Chrystus używa, mówią komentatorzy, tak mocnych słów, żeby ludzie, którzy go słuchali, którzy wciąż byli przeciwko Niemu, w większości zdecydowanej, żeby ci ludzie trochę się obudzili. Żeby zechcieli spojrzeć na swoje życie trochę poważnie. Żeby nie próbowali swoich idei, bo gdzieś tam wcześniej troszeczkę, jakbyśmy czytali Ewangelię Świętego Łukasza, Jezus czyni cud, wyrzuca złego ducha. Nie wiem, czy pamiętacie. A co mówią uczeni w piśmie i faryzeusze? Że wyrzuca złego ducha mocą złego ducha. Że ma w sobie złego ducha. I dlatego są złe duchy mu posłuszne, bo on jest szefem złych duchów. No, argumentacja super, można powiedzieć. I Chrystus mówi, nie próbujcie swoich idei, które macie, za wszelką cenę udowodnić, bo wtedy się wykoleicie. No i wykoleili się, odrzucając Chrystusa. A kiedy zmartwychwstał, jak pamiętacie, no to jest niesamowite, nie? W Piśmie Świętym, że kiedy Chrystus zmartwychwstał, a kto zaświadczył o zmartwychwstaniu Chrystusa? No nie apostołowie, bo ci mogli kłamać. Niewiasty też mogły mieć swoje interesy. <laughs> O zmartwychwstaniu Chrystusa arcykapłanom i uczonym w Piśmie zaświadczyli żołnierze rzymscy, którzy stali przy grobie. I było trzęsienie ziemi. Chrystus wpadają, Chrystusa już nie ma, jego ciała, tylko szaty zostały. Wiedzieli, że nikt nie mógł go ukraść.
I przyszli, powiedzieli to uczonym w piśmie faryzeuszom. I co oni zrobili, uczeni w piśmie faryzeusze? Brnęli dalej. Dali im pieniądze i powiedzieli, mówcie, że ukradli. Myśmy spali, a oni ukradli, uczniowie ukradli. I Chrystus mówi to dzisiaj do mnie i do ciebie. To jest właśnie ten talent, który możesz zakopać. I mówi do mnie i do ciebie. Bo my żyjemy w różnych układach. Ja jestem księdzem, więc mam swoich parafian. Jak dziś pamiętam, jak byłem w szkole, kiedy uczyłem jeszcze w Polsce, w szkole, z jedną klasą się tak spieliśmy w dyskusji i dyskutujemy, ja bronię swoich racji, oni swoich i w pewnym momencie ja już widzę, że ja jestem poza prawdą, że oni mają rację. Ale myślicie, że to już przyznałem im rację? No nie. Walczyłem dalej, jak lew, żeby im udowodnić, a intelektualnie powiedzmy trochę byłem więcej rozwinięty, więc żeby im udowodnić, że nie mają racji. No później przyszedłem do domu i mówię, baranie, coś ty zrobił. Nie? Jak następnego dnia przyszedłem do szkoły, to musiałem ich prosić o przebaczenie, że wyście mieli rację, a nie ja. Nie? Ty natomiast masz te swoje konstelacje, w których żyjesz, z twoim mężem, z twoją żoną, z dziećmi, z twoim bratem rodzonym. I to, co jest najgorsze, to jest właśnie to. Masz swoje projekcje, pewne przekonania, o tak, i bronisz ich jak lew, jak lwica. A co proszę księdza, to co, nie mam mieć swoich racji? No miej swoje racje. Oczywiście, każdy z nas ma swoje racje. Tylko szukaj woli Bożej. Szukaj światła Ducha Świętego. A nie szukaj w jakiś sposób uzasadnić, że twoje racje są słuszne. Bo wtedy się zawsze wykoleisz. Zawsze. Ile małżeństw się rozpadło? Z tego powodu. Bo ona mówiła, ja mam rację, on na pewno jest winny, on na pewno to zrobił. Nie wiem, już nie chcę wymyślać. Ale nieustannie słyszę te historie, kiedy ktoś, jedna strona, albo mąż, albo żona mówi, no druga strona zarzuca mi, mój mąż zarzuca mi pewne rzeczy, których ja nie zrobiłam absolutnie nigdy. Nigdy. Ale on wiąże fakty w taki sposób, że mu wychodzi, że ja go zdradziłem. I jest przekonany. Broni swojego przekonania. O to mi tylko chodzi, nie? Broni jak lew swojego przekonania i w końcu dochodzi do wniosku, że z nią nie ma co. Bo jak ona nawet się przyznać nie chce? Jak ona może się przyznać do czegoś, czego nie zrobiła? Ale on ma w głowie powiązane fakty w taki sposób, że jest oczywiste, że to zrobiła.
I to jest cały ten problem, który ma Chrystus z nami. To jest to zakopanie tego talentu. I dlatego Chrystus dzisiaj przychodzi i mówi do ciebie odwagi. Życie jest naprawdę bardzo serio. Dlaczego jest bardzo serio? Dlatego, że czy się tobie podoba, czy nie, no prędzej czy później umrzesz. No ksiądz straszy mnie śmiercią? Nie straszę. Ja tylko mówię, że prędzej czy później staniesz w nagiej prawdzie. Bo istotą śmierci nie jest to, że nie wiem co, że to jest straszne. Istotą śmierci jest to, że stajesz w nagiej prawdzie. I widzisz nagą prawdę. I ten mąż, który oskarżał żonę i się rozwiódł z nią, bo był przekonany w 100%, w 200%, bo miał dowody na to. I nagle umiera? Bo wiecie, że każdy, kto umiera, spotyka Chrystusa. I Chrystus go prześwietla swoją światłem prawdy. I nagle on widzi w sobie, że był całkowicie niesprawiedliwy wobec swojej żony. No i teraz się pytam, jak to będzie z jego śmiercią? Już po wszystkim, już nie może jej prosić o przebaczenie, nie może się wycofać z tego. Koniec. Śmierć go zastała w tym przekonaniu, że ona go zdradziła. I on teraz widzi, że to jest całkowicie nieprawda. I co? Będzie łatwo? Będzie łatwo? Będzie łatwo przyjąć zbawienie? Dzisiaj modlimy się za zmarłych, o których mówiliśmy, że jeśli są w czyśćcu, to dlaczego są w czyśćcu? Bo ten mąż, przykładowy, kiedy zobaczył tę nagą prawdę o sobie, to jak reaguje? No reaguje, okazałem się świnią wobec niej, wieprzem. A więc zasługuje na karę. A Chrystus mu powie, cześć wieprzyku. Oczywiście, że zasługujesz na karę. Ale mój wieprzyku kochany, ja umarłem za ciebie. Taki jest sens mojej śmierci krzyżowej. Bo ja wiedziałem, dlaczego ja nie zszedłem z krzyża. Bo widziałem ciebie w tej twojej głupocie, że się zaparzysz w swojej racji i że będziesz 200% pewny. I wiedziałem, że czeka cię gorzkie zdziwienie w chwili śmierci. I nie chcę, żebyś się potępił. To jest po pierwsze. A po drugie, nie chcę, żebyś poszedł do czyśćca. Chrystus nie chce nikogo mieć w czyśćcu. I dlatego nie zszedłem z krzyża. Żeby ci pokazać, że moja miłość jest mocniejsza. Że tym ściętym tak naprawdę byłem ja. Na krzyżu. I pierwsze czytanie to są bracia machabejscy, którzy żyją w Starym Testamencie. Nie mają jeszcze Chrystusa. I to są ludzie, którzy złorzeczyli królowi.
Chrystus przychodzi z pełnią objawienia i nie złorzeczy nikomu. Ale złorzeczenia, które Jemu robią, przyjmuje, akceptuje i modli się za tych, którzy Mu złorzeczą, mówiąc: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Kocha tych, którzy Go złorzeczą. Mu złorzeczą. Kocha Ciebie z Twoimi racjami, z tym Twoim przekonaniem co do tego, że masz rację. Kocha Ciebie z Twoimi wszystkimi upadkami, z Twoimi grzechami, z Twoją nienawiścią, niechęcią, którą masz w sercu. To chcę dzisiaj Tobie powiedzieć. Za przyczyną może też tej świętej Elżbiety, patronki tego kościoła, która okazywała miłosierdzie ludziom, których świat odrzucał. Mówił, nieroby sami sobie są winni, a ona ich nie sądziła. Ona im usługiwała. Dlatego była obliczem Chrystusa dla nich. I dzisiaj ten Jezus Chrystus przychodzi do ciebie i mówi tobie: odwagi. Ja znam nagą prawdę o tobie. Widzę, ile razy się mylisz w tym swoim zacietrzewieniu, że ty masz rację. I taką ciebie kocham. I za ciebie oddaję swoje życie. I nie mam do ciebie cienia pretensji. I kwestia jest tylko, żebyś przyjął, żebyś przyjęła tę miłość. Żebyś mógł, mogła odpowiedzieć tak jak Maryja: niech mi się stanie według Twego słowa. Jeśli Ty chcesz naprawdę mnie kochać, wiedząc nagą prawdę o mnie, coś, co ja się dowiem dopiero w śmierci, a dzisiaj jestem tym głupcem, tą głupczycą, która brnie w swoich racjach, jeśli Ty mnie taką kochasz, jeśli za taką chcesz kolejny raz umrzeć na tym ołtarzu, bo masz doświadczenie zmartwychwstania, to niech mi się stanie według Twego słowa. Co to znaczy? To znaczy, kiedy będę umierać, niech nie pójdę ani do piekła, ani do czyśćca. Oby to stało się moim i Twoim udziałem. Powstań.